Rysiu, dzisiaj tego metrowego wyciągasz?
Przynajmniej trzy.
3-metrowy czy 3-metrowy?
Trzy sztuki metrowe.
Lucjan Babczyk, dzień dobry, dobry wieczór, witam na moim kanale.
No nie chcę podejść na Ja go zapraszam już tyle razy.
No, tak. Tak jest.
Są tacy, którzy mówią, że jak banan jest na łódce, to ryb na pewno nie będzie. I ja w to nie wierzę.
Do wody go dam.
Subskrybuj moje filmy. Rysiu, dzisiaj tego metrowego wyciągasz?
Przynajmniej trzy.
3-metrowy czy 3-metrowy?
Trzy sztuki metrowe.
Ja mam kurtkę.
Tak?
Ja mam i kurtkę i kamizelkę.
Grzegorz mówi, ja pójdę po taką...
Wiesz, nie masz opakowań. Ej, Marek, ale ja mam od 14.
Ale a ja nie mam takiej kawy, to wiesz.
Ale
Wszystko z Polski.
Znaczy, wiesz, no fajny.
No.
przy sobie nie masz sadzonki.
No pewnie. No, jest większy, największy jest z tych dzisiejszych największy jest.
Podbierak weź. Podbierak.
Dlatego mówię, ja tych małych nie łapię.
Czekaj, czekaj. Podbierak.
Dobrze by mnie podnieść, bo żeby nie było tak jak wczoraj. Dobra. Teraz to może skakać, kurde. Popatrz, jak sfatygował tą gumę. Popatrz, jak sfatygował tą gumę.
Piękny. Troszkę krwi ma. Nie no, niech sobie trochę popływa.
Po ojca niech idzie. Tak.
Teraz
To idzie.
No. Poszedł. No, średnia rośnie statystycznie. Mam podać podbierak albo coś?
Nie, do ręki.
Średnia statystyczna rośnie.
Maluczki. Znowu pod słońce. Pół metra do wody.
Będzie.
Proszę.
Na obrotówkę poszedł, to by powiedział.
O, on ci skoczy zaraz, uważaj. O, ładnie, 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 pięknie. A, shit.
Świeca.
Pięknie. No, no, ja już raz zrobiłem.
Statystyczna wzrasta.
Zabiera.
Może się wyczepić, bo tak nie za bardzo zaczepiony. A jeszcze muszę pojeździć trochę. Skubany. Daj pod twarz. Co ty taki cwany jesteś? Popatrz, jaki mocny. No nie chcę podejść, no popatrz.
No, tak.
Ja go zapraszam już tyle razy.
Tak jest.
Teraz chodź, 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 chodź. No popatrz, no. No nie chcę. Chodź tu. Come on. Ah! Yes, yes. Tak. No. Tyle go zapraszałem, a on nie chciał. Patrz, to nie twoje, kochany, to jest polskie, a nie szwedzkie.
What is this? Ładny? Nie dam, ale do wody go dam. Płyń sobie, kolego. Z po mamie i tato jutro będziemy łapać dalej. Poszedł. O! O! Jest. Wszystkie branie. Ale mała ryba. A, weźmiemy go na stalówce, taki mały to. Taka się leje.
Ale statystycznie rośnie. Statystycznie rośnie.
Wariat! Walnij go do wody. Ale za blisko tak jest. Nie będzie ostrości, wiesz? No.
Patrz.
Jest.
Przy samej łodzi
Jest.
Przy samej łodzi kropnął.
wziął. Kurde. Pomóc ci, no? Jeszcze gotówka może być dobra, bo to jest...
A, ładnie.
Torby wiem, ty też mam.
Tu masz.
Już operuję gumę, to chciałem.
O, jest, ale cienka żyłka, kurde, muszę uważać. Ładnie, wiesz?
No. Jednak, kurde, obrotówki dzisiaj. Kurde, muszę też
Czy chcesz popływać?
obrotówkę założyć będę musiał.
Pływaj sobie. Pływaj sobie trochę. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. No.
Mhm. A gruby taki, kurde, ładny. Ale jego jeszcze większy brał.
No ma rapnięte.
No ładnie się złapał za pyszczek.
Ale za samą końcówkę. 16 żyłeczka. 16 żyłeczka.
Ładnie za pyszczek, tak.
Popatrz, na sam koniec.
No.
Pierwszy dzisiaj, mam nadzieję, że nie ostatni.
I woda.
Do wody go.
Już jesteś mój. Już jesteś mój. Ale świeci mocno słońce.
Ale jest też wiaterek taki jest fajny od wody.
Nie, jest ładna bryza, jest tak chłodno.
Tak, wiaterek jest taki od wody fajny,
Klima jak w twoim Audi.
także idzie wytrzymać to. O, to też będzie fajne. I później na przystań to będzie tak.